Pojawiały się pewne wątpliwości dotyczące tabeli wszechczasów w naszej grze skakać w stocha. No ale wszystko już jest jasne, tabela została uaktualniona.
Pokażemy ją chyba.
I teraz ją właśnie widzimy.
O, poczekaj.
I zgodnie z naszymi przypuszczeniami.
Tak.
Oczywiście Mateusz Damięcki, który wczoraj do mnie pisał SMS-a, czy nadal jest liderem. Tak, Mateuszu, nadal jesteś liderem. Będziemy ci to wysyłać co drugi dzień, żebyś pamiętał, że jesteś liderem. Ale zaraz za nim, no dość niespodziewana sytuacja. Nikt się nie spodziewał, że Jan Kleosia tutaj ma takie umiejętności w tej grze. A Maja Włoszczowska też wysoko, chciałbym zaznaczyć, czwarta.
Tak, bardzo się cieszymy. Też wysoko. Bardzo się cieszymy, że...
Na szczęście Damian już jest piąty, jeszcze 2-3 dobre skoki, nie będzie go w czołówce. <laughs>
Już mogę? <laughs> Bardzo się cieszymy, że te skoki wywołują takie emocje, ale my chcemy teraz troszeczkę zmienić klimat, bo zbliżają się święta i to jest taki czas, kiedy mówiliśmy o tym dzisiaj. Wszyscy biegną, każdy się spieszy, ale tak jak nasza gościni pięknie powiedziała, Kasia Olubińska, dziennikarka i autorka bloga Bóg w Wielkim Mieście,
Dzień dobry.
Dzień dobry, Kasiu.
przygotowujemy wszystko, a nie przygotowujemy siebie.
Dzień dobry.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzieńdobry.tvn.pl.
Ja mam nadzieję, że w tym klimacie zostaniemy przez chwilę, też tym radosnym, bo bardzo chciałam, żeby ta książka była właśnie książką o radości, o pokoju serca, taką niosącą światło. Czy Bogu na pewno nic się nie wymyka? To rozmowa, którą przeprowadziłam z Dominikaninem, ojcem Krzysztofem Pałysem, niesamowitym człowiekiem, autorem książek, rekolekcjonistą. I to jest taka rozmowa trochę w poszukiwaniu sensu, ale nie przez pryzmat psychologii, jak to dzisiaj jest bardzo modne, ale przez pryzmat duchowości, że ja osoba świecka, tak, która ma zwyczajne pytania, takie jak wszyscy chyba, dylematy różne, wątpliwości, trudniejsze też momenty, zadaję Dominikaninowi, ojcu, tak, komuś, kto jest blisko Boga, kto jest rozmodlony, ale kto też zna ludzi, do którego ludzie przychodzą, opowiadają o swoich problemach, często proszą o radę czy o wybór jakiejś drogi życiowej. I pytam, jaki jest przepis na to właśnie światło w sobie, na to, żeby mieć pokój serca, żeby mieć radość, żeby, no tak jak teraz jesteśmy w Adwencie i przygotowujemy się do świąt, żeby przeżywać to życie też trochę inaczej, nie tylko przez pryzmat tego dążenia do tego, żeby ciągle mieć więcej, bo chyba wszyscy temu jakoś ulegamy, żeby było pięknie i kolorowo, tak jak tutaj ta scenografia, tylko żeby w środku też było fajnie, żebyśmy gdzieś sami ze sobą przede wszystkim byli spełnieni, byli szczęśliwi, żeby to się przekładało na nasze relacje. A jak jest, no to myślę, że nawet ten czas teraz takiego czekania, przygotowywania się do świąt jest dla wielu też trudnym czasem zwyczajnie.
Ty znalazłaś ten przepis? On jest tu w tej książce.
Tak, tutaj jest wiele, wiele takich i anegdot, i przykładów, i wzruszających historii, zabawnych historii. Ojciec mówi o tym, że na szczytach się bywa, ale żyje się w dolinach. I to jest chyba trochę o tym, żeby nie mieć jakichś wygórowanych oczekiwań. Niczego odkrywczego nie powiem. Pokój serca wynika z uporządkowanych relacji, z wdzięczności codziennie za to, co mamy, ale też ojciec tutaj otwiera takie nowe okno na wiarę, która jest jakąś tajemnicą dla nas. I on w taki konkretny, praktyczny sposób daje różne duchowe rady, jak korzystając z tej wiary, z tego kościoła, który jest takim szpitalem polowym, można powiedzieć, dla naszych różnych, w momentach, kiedy mamy zranione serce, kiedy jesteśmy pogubieni, kiedy potrzebujemy skądś tej nadziei i siły. I jak w taki praktyczny sposób tą wiarę przełożyć na swoje życie.
Czy twoim zdaniem ta książka jest tylko i wyłącznie dedykowana osobom wierzącym, czy na przykład osoby, które no, są troszeczkę nie po drodze z Bogiem, też znajdą tam coś dla siebie?
Ja pisząc ją, pisałam właśnie z myślą głównie o ludziach w kryzysie, o ludziach wątpiących, o ludziach poszukujących, dlatego że wszystkie moje książki piszę przede wszystkim zaczynając od siebie. A ja też miałam taki mocny moment w życiu, kiedy bardzo zwątpiłam i zadawałam Bogu właśnie to pytanie, czy na pewno ci się nic nie wymyka, bo skoro się modlę, a nie widzę, nie słyszę tej odpowiedzi, albo jest zupełnie inaczej, albo sprawy się toczą nie tak, jakbym chciała, to gdzie ty jesteś? I myślę, że nie tylko przed świętami, nie tylko w tym czasie, kiedy trochę bardziej pochylamy się w ogóle nad tymi tematami, to jest takie uniwersalne pytanie o Boga, że każdy z nas sobie na jakimś etapie życia je zadaje. Gdzie On jest, skoro mówię do Niego, a Go nie słyszę? Gdzie On jest, skoro mówię, a Go nie czuję? Gdzie On jest, skoro tyle strasznych rzeczy się dzieje, a przecież obiecuje, że mnie wysłucha? No i tutaj właśnie z tymi pytaniami biegnę do Ojca, który znając ludzi, ale znając też, mając tą inną perspektywę, tą ogromną, taką niezachwianą wiarę, mówi mi o tym, w jaki sposób odnowić w sobie tą nadzieję i jeszcze raz zacząć tę swoją podróż duchową.
Cześć, tu Dorota i
I Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzieńdobry.tvn.pl.